Pokój dobro, kochani. Dzisiaj jest środa, 2 września, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kiedy przychodzicie do jakiejś przychodni lekarskiej, czy do jakiegoś ośrodka zdrowia, czy do szpitala, to widzicie, że zaraz na samym początku jest rozpiska wszystkich pomieszczeń, wszystkich pokoi, w których przyjmują lekarze specjaliści. Od razu wiecie, gdzie jest neurolog, gdzie jest kardiolog, gdzie jest stomatolog czy okulista. A co wy na to, gdybyście zobaczyli taki napis? Tutaj przyjmuje lekarz, który leczy wszystkie choroby. Myślę, że w tym pokoju siedziałby pewnie Pan Jezus. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj w Ewangelii mowa jest o tym, że Pan Jezus szedł do domu Szymona Piotra, gdzie uzdrowił teściową Szymona, gdzie również przychodzili ludzie z rozmaitymi chorobami, a Jezus kładł na nich ręce i uzdrawiał. Co więcej, Jezus leczył również nie tylko choroby fizyczne, ale również choroby duchowe. Przychodzili do Niego ludzie z rozmaitymi chorobami duszy. Przychodzili opętani, przychodzili ludzie, którzy zostali owładnięci przez złego ducha, a Jezus wszystkich uwalniał. W pierwszym liście do Koryntian Jezus wyrzuca mieszkańcom Koryntu ich niedojrzałość. Mówi, że często przywiązują się do ludzi, do różnych, no właśnie, specjalistów, do tych, którzy prowadzili ich przez jakiś czas i często przywiązują się po prostu do ludzi zamiast do Pana Boga, który posługuje się tymi ludźmi. Wręcz mówi, że niektórzy są przywiązani do Pawła, niektórzy do Apollosa i pewnie do innych ewangelizatorów. I w dzisiejszych czasach właściwie dzieje się podobnie. Niektórzy mówią, ja jestem papieża Jana Pawła II, a ja papieża Benedykta, a ja jestem wpatrzony w papieża Franciszka. I święty Paweł mówi tutaj bardzo wyraźnie, że to nie ten, który sieje, nie ten, który zbiera, ale ten, który daje wzrost, ten zasługuje na szacunek. I dlatego też w Panu Jezusie jest pełnia. Nie możemy rozdrabniać się i przywiązywać się do lekarzy specjalistów, do ewangelizatorów specjalistów, ale do Pana Jezusa. Kiedy Jezus uzdrawiał, to ludzie chcieli Go zachować jeszcze dla siebie, żeby jeszcze nie odchodził z ich okolic. Chcieli jeszcze porozwiązywać wszystkie swoje sprawy. W dzisiejszych czasach też tak jest, że niektórzy mówią, tutaj jest ziemia święta, a tutaj może jest ziemia przeklęta, a tutaj mówią, że tutaj jest więcej chwały Bożej, a tam mniej.
Pan Jezus mówi, że On chce iść również do innych miast, do innych miejscowości, aby innym głosić również Słowo Boże. I wszędzie tam, gdzie jest Jezus, tam jest święto. Wszędzie tam, gdzie jest Pan Jezus, tam jest ziemia święta. Cokolwiek w Kościele się dzieje, to wszystko powinno prowadzić do chwały Pana Boga. Byśmy nie przywiązywali się ani do miejsc, ani do ewangelizatorów, ani do jakiejkolwiek duchowości, czy franciszkańskiej, czy dominikańskiej, czy jezuickiej, czy jakiejkolwiek innej, byśmy byli przywiązani do Pana Jezusa. A więc, kochani, w Panu Jezusie jest cała pełnia. On jest specjalistą od wszystkiego. On również jednoczy wszystkich tych, którzy mają jakieś specjalizacje, bo nie są alfą i omegą, tak jak Pan Jezus. Ktoś jest specjalistą w jednej czy drugiej dziedzinie, każdy ma swoje zadanie, tak jak również w Piśmie Świętym jest napisane, że każdy działa dla dobra całego organizmu, jakim jest Kościół. I być może myślisz sobie, że ja mam taką chorobę, mam takie trudności, mam takie przypadłości, że właściwie nikt nie jest w stanie mi pomóc, żaden specjalista. Jeśli tak myślisz, to jest to błąd. Dlatego, że Pan Jezus jest właśnie tym, który jest odpowiedzią na wszystkie Twoje pytania. Jest tym, który jest lekarzem na Twoje choroby. Przyjdź do Pana Jezusa, naprawdę nie bój się. Nikt z ludzi nie jest w stanie Ci pomóc, sam nie jesteś w stanie sobie pomóc, ale możesz przyjść do Niego, ponieważ On jest lekarzem, który leczy zarówno ciało, jak i duszę. Oczywiście Pan Jezus posługuje się lekarzami, posługuje się różnymi specjalistami, którzy są nam wszystkim potrzebni i my nawzajem służymy sobie i to jest piękne i to jest dobre. Niemniej jednak pamiętajmy, że nad całością <laughs> czuwa głową, powiedzmy, tego organizmu jest nasz Pan Jezus Chrystus, a więc nawet jeśli nie znajdujesz tutaj oparcia w żadnym człowieku tutaj na ziemi, możesz przyjść do Pana Jezusa. Jak widzicie, kochani, dzisiejszy odcinek jest nagrywany u mnie w pokoju ze względu na deszcz i właściwie nawet deszcz nie jest w stanie pokrzyżować planów, aby codziennie Słowo Boże dotarło do Was właśnie przez to okienko, a przede wszystkim do Waszego serca. Na zakończenie zapraszam Was do przyjęcia Bożego błogosławieństwa. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa.